Cześć, witajcie, z tej strony the kamos i do was w drugim odcinku z oceniania składów ogólnie na moim kanale. I tak, dzisiaj ocenimy sobie wasze składy, ale na początku chciałbym was zachęcić na Instagrama, abyście wbili i zostawili follow, a kto jeszcze tego nie robi, do zasubskrybowania. Tutaj macie pięć ostatnich subskrybentów, pyk, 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 pyk i pyk, ok. No i co, nie przedłużając, lecimy już z pierwszym osobnikiem. Okej, jesteśmy już przy pierwszym składzie, należy on do Akserka. Jedyne, co bym tutaj zmienił, to może tego Griezmanna, połączyłby kogoś z jakimś napastnikiem, może z Ligi Włoskiej. Nie wiem naprawdę, kto teraz jest taki dobry, może jakiś Icardi, może nie mam pojęcia kto. Po prostu zmieniłbym tego napastnika. Wiem, że masz i tak całe zgranie, ale zmieniłbym go w ogóle. Gratuluję, trzy legendy, trzy ikony, nie legendy, przepraszam. Składzik oceniam na osiem i pół na dziesięć, naprawdę gratuluję za taki overall i przechodzimy do kolejnego składu. Okej, drugi skład należy do Pieterka i z tego, co mi pisał na Facebooku, będzie wymieniał Hesse na Neymara dziewięćdziesiąt trzy, ale poza tym, co bym wymienił, to jest to na pewno Verratti, bo zmieniłbym po prostu Verrattiego na kogoś innego, bo nie jest zbytnio atraktywną kartą. Nie wiem, kogo bym w sumie dał, możesz popatrzeć trochę na rynku, czy ktoś ciekawy się znajdzie, ale zmieniłbym Verrattiego. Składzik oceniam na ocenę osiem na dziesięć, naprawdę kozak i ciśnij dalej z nim. Okej, kolejny skład jest to skład Dekapiego. W ogóle, co muszę powiedzieć, dziewięćdziesiąt sześć overalla, coś niesamowitego, gratuluję Ci takiego niesamowitego overalla. Bardzo dobry składzik, ale chyba jedyne, co mi tak wpadło w oczy, co on tutaj zmienił, to może tego Kondogbie, bo tak troszkę mi nie pasuje, wstawił tu tam kogoś mocniejszego na pomoc z Ligi Hiszpańskiej. Poza tym składzik naprawdę jest spoko, rewelacyjny, możesz upgrade'ować, no i, no i z czasem powoli zmieniać, ale, ale jest naprawdę spoko, także upgrade'uj może tego jeszcze Williama na jakiegoś Toty, jakiegoś napastnika Toty, także to, to w sumie tyle i, i powodzenia życzę. Daję ocenę dziewięć na dziesięć. Kolejnym składem jest to skład Pawła H D i to jest dla mnie po prostu coś rewelacyjnego. dwadzieścia dziewięć prawie milionów na koncie, skład dziewięćdziesiąt sześć overalla. Jedyne, co bym tutaj wymienił, to tego Milnera na kogoś lepszego. Nie mogę Ci teraz nikogo polecić, bo nie jestem tutaj od polecania, tylko bardziej od oceniania w ogóle. Desailly na obronie, coś niesamowitego. Ja, ty-, ja też chcę ikonę, tylko dajcie mi ją. Gratuluję takiego składu, Messi Kozak najbardziej. Chyba że ewentualnie go później wymienił na jakiegoś Aguero. Chyba, no to już od Ciebie zależy, wymienił może go na Aguero, bo nie, nie odlega jakoś skillsami od Messiego, a też jest bardzo ciekawą kartą, także ewentualnie na Aguero, Messiego. I, i co? I poza tym składzik naprawdę spoko, ocenka dziewięć i pół na dziesięć, także, także kozak skład i lecimy dalej. Kolejnym składem jest to skład X Lolza i wymieniłbym tutaj tylko dwie rzeczy. Po pierwsze, wymieniłbym Trippiera na na przykład takiego Valencję, da więcej zgrania, bo zgra się lepiej z Pogbą i będzie mieć również hyperlinka do Campbella, jak i wymieniłbym jeszcze De Rossiego, bo po prostu też zatraca zgrania. Przydałby się na przykład tam taki, no dajmy na przykład, no nie, może Kante, zawsze by się fajnie zgrał z Pogbą i ponoć jest nie do przejścia, słyszałem, także naprawdę by była spoko zmiana, a potem składzik naprawdę spoko i daję temu składzikowi osiem na dziesięć.
osiem i pół na dziesięć, przepraszam, osiem i pół na dziesięć. Kolejny skład należy do X-Traja. Muszę powiedzieć, że bardzo ciekawy składzik, dziewięćdziesiąt cztery overall. Widzę, że zmieniłeś w ogóle Trippiera, zmieniłeś na Arnolda. No i jedyne, co bym tutaj zmienił, to może tego Milnera na kogoś innego. Poza tym składzik naprawdę spoko, widzę, że jest Fabiański. Zazdroszczę w ogóle tego Salaha. Oceniam składzik na dziewięć na dziesięć. Propsuję ten składzik, no i lećmy do kolejnego. No i ostatnim składem na dzisiaj zostaje to skład Matix Mata, Matix Mat składem dziewięćdziesiąt pięć overall, Lechman na bramce, gratuluję w ogóle tej ikony. Co bym tutaj zmienił? Bardzo trudno mi tutaj coś powiedzieć, ale chyba jakbym musiał kogoś zmieniać, to może zmieniłbym tego hmm, Juana Jesusa ewentualnie na kogoś innego bądź lepszego. No nie wiem, może na jakiegoś Chielliniego czy coś tego typu. Zobacz, zobacz jak tam ci będzie podpasowywać w ogóle. I, i tak, chyba tego Juana Jesusa bym zmienił, a poza tym chyba nikogo, bo jest naprawdę spoko składzik, także, także no. Oceniam na dziewięć i dziewięć na dziesięć, tak, dziewięć na dziesięć. A mi nie zostało nic innego, jak powiedzieć tylko tyle, że to jest koniec dzisiejszego odcinka. Jeżeli wam się spodobało, możecie zostawić łapkę w górę, jak i suba, kto jeszcze tego oczywiście nie robi. No i co? Dziękuję, że oglądaliście. Do zobaczenia, do kolejnego odcinka. Na razie i cześć!